My, mężczyźni, wpadamy w pułapkę myślenia, że związek jest jak samochód. Posypią się hamulce, naprawię hamulce. Żona ma focha, kupię kwiaty, nie ma bliskości, to jakaś kolacyjka i myśli, no załatwione. Od jutra wszystko działa jak nowe. Tylko że to tak nie chce działać. Związek to nie jest wymiana klocków hamulcowych. Nie wystarczy raz dokręcić śrubki i oczekiwać, że cała maszyna będzie chodzić jak cacy, jak marzenie. To jest układanka. Emocje, komunikacja, bliskość, zaufanie, wszystko łączy się ze sobą i jak nie ogarniesz całości, to żadne kwiaty, ani kolacja, ani nic innego nie uratuje z silnika, który się zaciera. Bo wiesz, w warsztacie naprawisz sobie jeden element i będzie auto jeździć, ale w związku jak chcesz, żeby to działało, to musisz dbać o całą konstrukcję, bo związek to nie jest samochód, który, jak sama nazwa wskazuje, sam sobie chodzi. Powiesz, że do tanga trzeba dwojga. Oczywiście, że tak. I że partnerka nie ma ochoty na zmianę. Pewnie nie ma. Jednak jeśli ty zaczniesz się zmieniać, to zmieni się i twoje otoczenie. I skorzysta na tym twoja relacja i być może twoja partnerka dostrzeże, że warto, bo związek buduje się razem, codziennie. Jeśli chcesz wiedzieć, nauczyć się, jak rozpocząć tą zmianę, to kliknij link pod moim zdjęciem profilowym i umów się na darmową konsultację.